Na czym to będzie polegało? No, zainspirowany troszkę filmem Pateckiego, gdzie on tam wyjaśniał projekt dwadzieścia siedem u niego, w jego przypadku, gdzie sobie wyznaczył tam dwadzieścia siedem jakichś celów na, na poprzedni rok. Tak się zainspirowałem, że może w Tibijce bym tutaj coś takiego zrobił, plus e, życie realne i nie tylko, nie? Jakieś hobby, pasje i tak dalej, żeby się tutaj spełniać. I sobie zrobiłem taką listę już nawet, co tu bym chciał. Więc za chwilę będę powoli odkrywał karty i tak jak was poprosiłem, że jedno, jeden cel chciałbym, żeby był od community. Także jak ktoś ma pomysły, czy odrobił pracę domową zadaną, to myślę, że jutro uzupełnię to, dam jeszcze czas. I teraz tak, ja to sobie podzieliłem na kilka tak kategorii. Kategoria Tibia przede wszystkim, kategoria stream, kategoria real life, hobby, o dobra, hobby. YouTube, YouTube może mieć swoją oddzielną kategorię, YouTube, inne, kariera. Karierę to miał Marek Citko, gościu. Inne sociale, o. Coś takiego. Podzielmy to na takie kategorie. No i teraz tak, jeżeli chodzi o Tibijkę, tak jak mówiłem, chciałbym się skupić na taskach, bounty taskach, na troszkę na bestiarce, troszkę na, na bestiarkach. Nie chciałbym gonić levela. Znowu w tym roku, w tym dwa tysiące dwudziestym piątym awansowałem z osiemsetnego na tysięczny. dwieście leveli solo grając praktycznie większość czasu. Gdzieś tam był etap yy, krótki team huntowy, więc jako cel levelowy tysiąc pięćdziesiąty level sobie stawiam. Nie jest to wygórowany level, ale, ale myślę, że inne cele tutaj w Tibii będą ważniejsze. I teraz tak. Drugi jako jest charm pointy, nie? I teraz chciałbym się zastanowić, ile tych charm pointów, nie? Moja postać aktualnie ma trzynaście trzysta dziewiętnaście, nie? Charm pointów. Więc pytanie, myślałem, że do piętnastu k, no nie, myślałem, że tak czternaście k realnie, nie? Wiesz, to nie mają być cele takie o, że ciężko będzie je dosięgnąć, tylko powolutku, nie? Myślę, że czternaście i pół k czternaście i pół k jest tysiąc dwieście punktów do ogarnięcia, nie? Jak myślicie? czternaście i pół k. Myślałem o czternastu, ale możemy zawyżyć do czternastu i pół. Myślę, że czternaście i pół, nie? To jest, to jest tak realnie, nie? Robimy soulwar, będziemy robić soulwar, więc te bestiarki też będą siłą rzeczy wpadały, więc czternaście i pół charm point. Trzecim punktem jest przekroczyć dwadzieścia tysięcy boss pointów. Aktualnie mam boss pointów dziewiętnaście sto czterdzieści pięć, więc myślę, że te dzi-, prawie dziewięćset punktów jest git. Jeżeli chodzi o di-, distance, sto trzydzieści dis na sucho bym chciał. To będzie naj-, chyba najcięższy moim zdaniem, czterdziesty magiczny. No to będzie, to będzie kosztowny po prostu. Będzie sporo dubli po drodze na pewno, ale no to będzie kosztowało. Ja mam trzydziesty dziewiąty i praktycznie z osiemdziesiąt procent, nie? Kolejny jest powiązany z ekwipunkiem, czyli full tier trzy plus jeden item tier cztery bym chciał. Brakuje mi butów tylko do, do full tier trzy, które teraz będę sprzedawał lota i no niedużo będzie brakowało, więc tak naprawdę przez ten rok tier cztery item chciałbym zdobyć jeszcze, nie? No i te buty oczywiście. Jako że mówiłem, że bounty taski chcę robić, jednym celów będzie top dwadzieścia Bona bounty task. Chcę sobie taką małą presję narzucić, żeby być w top dwadzieścia na Bonie. Aktualnie nie wiem, tam sto któryś jestem.
Wiadomo, to będzie rozliczane dopiero na koniec roku tak naprawdę, nie? Takie, takie cele. Więc top dwadzieścia, żeby tutaj jeszcze bardziej się zachęcić do, do robienia tych bounty tasków, przy okazji też bestiarek, bo to wszystko będzie powiązane. Taski do, do setnego, czyli w jaki, w jaki czas wbiję setny level, robiąc tylko taski, no na, od, od ósmego levela, nie? I to będzie raz w tygodniu po prostu się pojawiało, prawdopodobnie w poniedziałek, jak od razu zrobię. I tam będą jakieś pewne zasady, pewnie przyjmę sobie, że dwadzieścia pięć T C na, na, na tydzień będę mógł wydać, jeżeli chodzi o delivery taski. No a resztę kill taski będę robił ten. I zobaczymy, w jakim okresie można stówę wbić. Nie expiąc w ogóle nic, robiąc tylko te taski, nie? Nie, tą postacią nie będzie można expić yy, poza, poza taskami, nie? Kolejny rok gildii. Jak wiecie, prowadzę gildię na Bonie, która w tym roku obchodziła trzy lata, w kwietniu będzie cztery lata. Więc chciałbym, żeby kolejny rok przetrwała, dalej żebyśmy tu grali i robili bosiki i tak dalej. Rozdać minimum dwadzieścia k T C w tym roku dla widzów. Także to jest dziesięć celów na Tibie. Przejdźmy sobie kategoria stream. Przedłużany. Raz w roku robię przedłużany. W tamtym roku był w, w styczniu i w tym roku prawdopodobnie też będzie pod koniec stycznia przedłużany. Na pewno dwadzieścia cztery H streamek. Marzec, cztery lata streamowania. Na ten marcowy event już od pierwszego stycznia będziecie mogli zbierać punkty. Szczegóły będą bliżej chyba ter- terminu odsłaniał. Troszkę chcę niespodzianki, zobaczymy. Czerwcowe koperty, jak co roku od czterech lat, to też będzie czwarta edycja już kopert. Kolejny punkt to urodzinowy stream we wrześniu. Kolejnym punktem jest meeting, prawdopodobnie w Krakowie. Kalendarz adwentowy, myślę, że w tym roku kalendarz adwentowy bardzo fajnie wypadł, więc te, chciałbym go powtórzyć. Nowy event na kanale, czyli kolejny taki jakiś, wymyślić coś nowego, nie wiem jeszcze co, ale coś nowego, coś tak jak tu widzicie, raz w roku się powtarza. Dobra, kolejnym jest Real Life. No i tutaj pewnie to niektórzy się pośmieją, ale w tym roku chciałbym troszkę zadbać o zdrowie i dziewiętnastym punktem będzie chudnąć minimum pięć kilogramów. Czyli jutro się zważę i za rok, żeby na tej wadze było co najmniej minimum pięć kilo mniej. Dwudziestym punktem są wakacje. Po prostu chciałbym rodzinę zabrać na wakacje, jak co roku. Kolejnym punktem z, z Real Life jest odłożyć na remont łazienki. Gdzieś tam remont kuchni w tym roku robiliśmy, udało się odkładać pieniążki, także w tym roku też chciałbym, już odkładamy, ale no dalej odkładać i żeby się odłożyło na ten remont łazienki, nie? Czechy. Zabrać rodzinę do Czech. Chcieliśmy właśnie już wiele, wielokrotnie odkładamy to z roku na rok i dalej nie, nie pojechaliśmy do tych Czech, więc zabrać. No i ja mam jeszcze poboczny quest, dwudziesty trzeci, zagraniczny mecz. Tak jak byłem w Liverpoolu, byłem na derbach, derbach Grecji, tak w tym roku chciałbym też zaliczyć jakiś zagraniczny mecz, ale po cichu liczę, że to będzie mecz Wisły Płock w europejskich pucharach. Że wierzę w to, że ta Wisła będzie w, te, w tym top cztery i poje, polecimy sobie gdzieś na mecz Wisły Płock za granicę. W sumie hobby to zagraniczny mecz mogłoby, bo, można by było wrzucić, nie? Karta P S A dziesięć o wartości minimum pięćset złotych. Kupić, wydropić, zgradować samemu, gdzieś to ogarnąć w jakiś taki sposób, ale żeby ta karta P S A dziesięć była. Jeżeli chodzi o YouTube, najważniejszym celem monetyzacja. To jest coś, co dałem dupy pod koniec listopada. Grindowałem Kika, naprawdę brakowało tyle do spełnienia wymogów, na, jeżeli chodzi o monetyzację na, na YouTubie i kurczę, no żałuję tego, że no, że nie, nie przycisnąłem tego YouTube'a jednocześnie, nie? Było blisko naprawdę, tam chyba czterysta, czterysta godzin tylko. Także monetyzacja, a to się wiąże oczywiście z co najmniej dwadzieścia filmów, filmów, nie shortów, żeby wrzucić w tym roku. dwadzieścia siedem, minimum czterdzieści shortów w tym roku. Wiecie, że wrzucam dużo ostatnio shortów, więc te czterdzieści to nie jest, to nie jest dużo do, do spełnienia. Myślę, że będzie więcej, ale takie minimum sobie stawiam. Jako że shorty wrzucam również na TikToka, chciałbym na TikToku jeden k follow. Na razie jest tam dwieście ponad followersów, także jeżeli ktoś jeszcze nie followuje na TikToku, to zapraszam. Discord minimum siedemset osób. Aktualnie jest pę-, pękło sześćset, nowa kategoria. Kick po prostu, jako kick, nie? I teraz w tej kategorii eee, dwa tysiące followersów. Pękło czy tysiąc. Myślę, że jak kolejny tysiąc y, dobije, będę zadowolony. dwieście subów. W jednym miesiącu mieć co najmniej dwieście subów. Nie jest to dużo. Na Twitchu miałem sto siedemdziesiąt rekord. Na Kicku tutaj było sto dwanaście chyba. Kolejny ograć dziesięć innych gier niż Tibia. I żeby to były raczej nowe gry, nie, które się nie powtarzały. Nowych. Oczywiście jest kanał Inne Gry, możecie wrzucać propozycje. Już teraz w styczniu będziemy grali w Enshrouded, więc to już będzie jedna giereczka. Trzy nowe współprace, żeby wpadły w tym roku. Co najmniej. Nową kategorię z- zrobię. Cel Community. Czyli to będzie od was, nie? Także tak jak mówiłem, zadałem pracę domową, żebyście jakieś pomysły pod-, podrzucali, jakiś właśnie cel od was. I trzy osoby wybiorę top trzy. Możecie na jutro, no i jutro coś ten, w sumie możemy też na początku roku. Ale trz-, trzy najlepsze pomysły, które mi się spodobają. Zrobimy, zrobimy głosowanie na Discordzie. I osoba, która wygra jej pomysł, to jeszcze do-, dodatkowo jakieś koniki zgarnie ode mnie. A, jeżeli chodzi o Kick jeszcze, nowy merch. Pojawiła się jakaś nowa rzecz, nie liczę tutaj zbliżających się kubków. Coś nowego, coś fajnego, pomyślę, jest na to cały rok. Także dwa cele jeszcze mam do, do ogarnięcia. Chyba że to będą trzy od was na przykład, trzy najlepsze, nie? Jeżeli naprawdę będą takie kozak. Podsumowując, Tibia, tysiąc pięćdziesiąty level do ogarnięcia, czternaście i pół tysiąca char pointsów do ogarnięcia, dwadzieścia tysięcy boss pointów jak najbardziej, sto trzydzieści dista jak najbardziej, czterdziesty magiczny tu no będzie kosztownie, full tier trzy, myślę, że to na początku roku wpadnie, plus jeden item tier, tier cztery, także cały rok będzie na uzbieranie chyba na łuk tier cztery, mimo wszystko. Top dwadzieścia bony, bounty, bounty task, jak mówiłem, będę się brał za bounty taski. Taski do, do setnego, to pod YouTube'a, tak jak mówiłem, ósmy level robię i tylko na nim robię taski. dwadzieścia pięć T C tygodniowo będę mógł wydać na, na weekly taski, na delivery w sumie. No i by tylko expię na, na taskach, nic, nic więcej. Kolejny rok gildii, czyli czwarty rok gildii, żeby gildia przetrwała i dalej funkcjonowała. Rozdać minimum dwadzieścia tysięcy coinów dla widzów. I eventy na streamie, przedłużany, dwa cztery H streamek co najmniej jeden, marzec cztery lata streamowania, czerwcowe koperty, urodzinowy stream kolejny we wrześniu, meeting Kraków.
Kalendarz adwentowy powtórzyć, tak jak w tym roku. No i wymyślić jakiś nowy event na kanał. Cele na, na real, schudnąć minimum pięć kilo, wakacje, odłożyć na remont łazienki, no i Czechy. Hobby, zagraniczny mecz, karta P S A dziesięć o wartości minimum pięćset złotych. YouTube monetyzacja, co najmniej d-, minimum dwadzieścia filmów i minimum czterdzieści shortów. Inne sociale, TikTok jeden k follow i Discord, żeby pękło siedemset osób. Jeżeli chodzi o Kika, dwa tysiące follow, żeby pękło dwieście subów. Ograć co najmniej dziesięć innych gier niż Tibia, nowych, nie, których jeszcze nie było na streamie. Minimum trzy nowe współprace i merch. I zostały jeszcze mi dwa cele do dopisania plus jeden cel od was. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o moje cele. Słucham Państwa opinię. Wrzucę też to na YouTube'a, także możecie w komentarzach również pisać, co o tym sądzicie. No i co? Wierzę, że jako community jeszcze bardziej to scali też. Razem będziecie, będziemy spełniać te cele. E, wierzę, że będziecie mnie wspierać w tych celach, podpowiadać, pomagać i chciałbym, żeby, żebyście też sobie wyznaczyli jakieś cele. Czy to właśnie w real life, czy to właśnie w Tibijce. Nie, nie może trzydzieści siedem, tak jak ja tutaj. Właśnie może dlaczego trzydzieści siedem, bo w tym roku trzydzieści siedem lat kończę. Ale właśnie po jednym celu z każdej takiej kategorii, jakieś hobby, pasje, Tibijka, real life i tak dalej. Także żebyśmy razem się tutaj mobilizowali i razem tutaj nakręcali jeszcze, żeby to wszystko spełnić. Oczywiście to nie jest tak, że, że wszystkie te trzydzieści siedem muszę wypełnić. Mam jeszcze inne gdzieś bonusowe w tyłu głowy, ale myślę, że tak, minimum dwadzieścia to jest takie minimum. dwadzieścia pięć będzie ok, a z trzydziestu będę naprawdę mega zadowolony. Jak minimum trzydzieści z tego, trzydzieści rzeczy z tego spełnię. Myślę, że największy nacisk będzie na YouTube, żeby tą, to, co byłem blisko, udało się tysiące subów ogarnąć na YouTubie i było blisko osiągnięcia tego progu, e, watch time'u, ale no niestety moje lenistwo troszkę i to, że się skupiłem na Kicku, żeby tutaj osiągnąć partnerstwo, no troszkę pokrzyżowało plany z YouTube'em, więc teraz chciałbym to nadrobić. Dwa jeszcze cele dopiszę, także kogo nie ma na Discordzie, to zapraszam na Discord, za chwilę udostępnię, udostępnię całą listę i no i co? Owocnego dwa tysiące dwudziestego szóstego!